Pago z Paszą się podsadźcie.
Stójmy to.
Ja Jarka czy Jarek?
Tylko na spokojnie.
No to Pasza, podsadź Pago, please.
To rzuć broń.
Zaraz se kupicie, zaraz, no.
Ja nie wiem, ty.
Flashuję ci długą. Poszedł jeden.
Masz Jarek.
Poszedł drugi.
Nie no, panowie, my musimy zacząć kurwa coś grać, bo to jest żenada.
Przez smoka.
Jak jecie mandarynki, to będziecie sobie 2-3 kawałki.
Brzydzę się. Kunami. Tfu.
Zaczynacie od tej strony tak. Kąsacie. Tak, te. Tak. Cały miąższ ze środka. Soczek połykacie, przymielicie, a to wypluwacie.
Polski.
Bo nie ma sensu,
Ty, jak ty mi pisałeś, że całą weekendową ligę grać na opioidach, jak to kurwa na receptę?
żeby w jelitach to zalegało. Nie ma sensu.
<laughs> No gdzie na opioidach?
Jakiego batona polecam treka mam takiego kokos, karmel i lód wanilowy karmel.
Na opioidach się nie gra w gry, Mateusz. Ty jesteś kurwa.
Sztos są naprawdę ty.
Zobaczcie, jaki resp.
Dowodzący, co z tym robimy?
No to lećcie długo w takim razie. Poskaczesz Pasza w respie?
Tak.
Zobaczysz, czy mida nie skracają? To idźcie. Jeżeli zobaczycie kogoś, ja wam flashnę wtedy. Nie, na razie nie flashuję, dobra?
O, jadzie mit. Jedzie trzech, dwóch na pewno.
Okej, to lećcie, lećcie długą. Flashuję mida.
To wjeżdżamy, wjeżdżamy do końca.
Gala już jest.
Ja flashuję za was, flashuję za was.
O Jezu, CC! Odjebałem, odjebałem.
Nie podchodzę.
Flashuję za was, uwaga, bum.
Nie przejdziemy, trzech tam jest, musimy heady dać, no niech podejdą. Jeden leży, bez jeszcze.
Nie no, jeszcze kurde, smoka dam z dupy.
Ja sam jestem.
A.
Nie, moja runda, moja runda.
No co się stało?
No niepotrzebnie. Mogłem się zatrzymać.
Na CSGO Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem CEESIK darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Mogę mu wyjebać?
Przeskoczył i mi wyjebał.
Gala jest.
Nie ma długiej chyba, co?
Dwóch gala. Dwóch gala.
Długo wycofał.
No i środek skraca.
On gra z Negevem i dostał dwa hity.
Shadow, polecam batona.
Na długie 10 HP.
Próbuję zaplantować.
Pierdolnij mu. Ty, 10 headów.
No to on się tak długo trzymał, ty. Dostał bombę na wejściu?
To jest dobry rysp na B, lećcie B, co? Lećcie na pełnej saju, zasmokuj, dobra?
Co gramy?
Rush B, zróbcie. Z makami możecie nawet wjeżdżać diabeł i pasza. Pamiętajcie o tych flashach, które pokazywał Hyper, żebyście z makiem 10 lepiej będzie Pago, bo granatów będzie brakowało.
Ja dam smoka bramę.
Ja lecę midem.
Pago, daj mi pierwszemu tam wjechać.
Nie, to gasił.
No, Pago nie lubi, jak ktoś przed nim wjeżdża. Ja daję smoła, a...
Scout jest, na flash mnie zabija.
A czemu?
Dwóch mid przebiegało.
No bo skolowany było z respa.
Palak.
Okno i brama, okno, brama.
Dobra, jak to nie gin?
Należy.
Wyszedł na BS, zero ma. Dwóch, jeszcze jeden po prawej stronie, Pewor.
Dwóch BS, dwóch BS.
Nie no.
No.
Zero miał.
Aj.
Smok na zajęcie długie jest. Jeden długą gra raczej.
Gala pikuje. Dwóch gala.
A jest gala. A, gala dalej.
Ja pod BS-a podchodzę. Auto jest.
Jeden długa.
Kurwa, został jeden.
B czyste.
A może to gala? Gala pikuje. Ja piknę.
Ja fejkuję to, B idę w dolny.
Oni myślą, że zajęte B jest w ogóle. I tak.
Ta.
Tak, top mid.
Dolny ci wchodzi? Nie.
Gala.
Jest przy dolnej i gala. No nie no. Przy dolnej za skrzynką. Po prawej. Po prawej skrzyni.
Mhm.
Ostatni.
Jeszcze jeden z Negevem.
On skrócił długo chyba ten gość.
To jest długi, ta.
Nie wiem.
Ale dobre te, Eczku.
Ale to... Flashujesz Pago?
A.
Nie ma, nie ma.
Środek palak mogą jechać.
Flashuję długą.
Mogą środek jechać.
Fleszuję do dołu, skaczę.
Jest ty!
Dajcie flesza mu na równo.
Leży, leży, leży. Bez.
Niech się ja rozceluje z tego pitu.
Jest bez.
Smoke na bramę dali na przejście.
Kał teraz CT.
Może się Jaro zamienić.
Zrotowali. Możecie w ogóle zrotować do B imo.
O, ja już dostałem też. Rzuć mu flesza, Pevor.
Zostawcie jednego Pevora
Daję.
Rzuć flesza mu takiego.
najlepiej. Zostawcie Pevora najlepiej z tymi trzema tą mapę.
Tam smoka środek
Oj, nieważne.
Ja mam 4 HP.
brama, czy nie?
Nie, on już dał na razie.
Daję smoka Jaro w ogóle, żeby ci powychylali może.
Oni rotowali do A.
Okej, nie daj.
Tak.
Daję palaka jeszcze, żeby presję tu narobić jakoś.
Jaki plan jest?
Dobra, idziemy.
Do B tylko, że no nie wiem dlaczego czekamy na Pevora godzinę.
No bo się wyrzucałem jeszcze i cofałem.
Smokuję bramę.
Dawaj.
Dawaj. Teoretycznie jeszcze B się może być, ale wątpię.
Nie, nie ma go, nie ma go.
Halo okno.
Jeden na gali 0, jeden zeskoczył z gali. Dwóch nam idzie, trzech chyba stamtąd. Trupy mogę wam przejść jak coś.
Wezmę ci trupę, wezmę ci trupę.
Jeden ma 0.
Ja pod oknem stoję. Flash jakiś poszedł. Okno leży.
0 żyje.
Okno leży.
Ostatni 0.
Okno leży.
Nice.
Nice, brawo.
Ty jest tam, z gali wychylają.
No kurwa, przez skrzynkę go
Gala,
Gala, gala, gala,
wyjebał.
gala.
gala, gala.
Macie flasha mid, czy nie?
Tak, flashuję.
On siedzi na tym.
Z BS-a?
Tak.
Dwóch gala.
Z autą trzymatą,
No
Kurwa, no.
ty.
nie, no.
Oni full grają.
Co?
Skąd zabiłeś?
Jest meeting, to na trupa, no.
Skąd tego zabiłeś? Bo nie słychać.
No z gali, no to no sorry, no nie powiedziałem, no.
Oni full bajsarują, do kampy miał, ty, nie wiem jak to.
Powiedziałem, jest gala i dolna trupa, no.
Idźcie sobie wzdłuż, ja dam smoka już, żebyście byli w połowie.
Okej.
Ale co to szmatą.
No ale jak mam podejść już, jak jest czerwony?
No tak, no.
Leży.
Podejdźmy sobie już.
Ja dolny jest.
Flashuję górą.
Przeszliście?
Ja tak.
Ta jest CT.
Boxy jest scout.
Blisko? Tu?
Tam gdzieś skakuje.
Aha.
Położycie bombę, czy nie dacie?
No nie mam jak nawet, no.
Ja CT wychylam.
A no.
Nie no, panowie, my musimy zacząć kurwa coś grać, bo to jest żenada.
Przy smoka.
Masz no. Widział mnie?
No, było mówione, że jest Pevor autosnipa. Niepotrzebnie mówić, żeby tą ścianą.
Dobra, słuchajcie, idźcie przez dolną trupę. Jeden... Pago ze mną przed długo możesz pójść w sumie, co? Albo Pasza, chodź ze mną przed długo, wy we trzech do dolnej trupy. Chodź, zagrajmy sobie eko. Okej. Flashuję mi głęboko.
Dawaj.
Uwaga. Bum. I wróćcie do mnie, wróćcie, nie wychodźcie dalej. Wróćcie smokować.
A daję smoka. Dałem. O kurwa.
Gala, spalili galę. Ej, masz flesza, Pevor. Flashnij nam. Dobra?
Mhm.
Możesz flashować już.
A wupa i auto kurwa na A.
Za BS-em jest.
Ja, o panie, ty.
I CT.
O, blieć. Czekaj, bo za duży młyn.
Flashuję raz.
Dam smoka mid to B.
A na snajpera dasz flesza tak głęboko?
Jadam.
Daj flesza galę.
Dam ci flesza na galę, co?
Poszedł.
Sekunda jeszcze.
Albo nie.
Dam ci flesza.
Smoke jest. Nie musisz, nie musisz, nie musisz, smoke jest.
On siedzi za paczkami.
Roman?
Sprawdzę trupę.
Daję CT smoka.
Przypierdolka dla Pevor.
Blisko gala, CT i Roman. Trzech grają.
No i bez flesza? Nie chciałeś piknąć po fleszu?
Leżę.
Smoke tam był, Izak. Głęboko wyszedł.
Tą autosnajpę zabiłem.
To jest ich smok. Ja podchodzę. Możemy powoli. Paki nie mamy zielone.
O. Idę, Mati.
No, ja...
Flash za A.
Musisz wziąć.
Jest na A.
Ja wracam po bombę.
Jeden do B wraca.
CT i A.
ECT zabijam.
O Jezu, ty.
CT jeszcze. Co to jest? CT scout.
Nice.
Czemu oni się tak
Dobrze, dobrze, dobrze.
AWP biorę.
Runda wygrana. Ja mam Awika.
No, wziąłem drugą.
A, dobra, dobra.
Na dwa zagramy.
Dobra, ja pikuję longa znowu.
Dawaj.
Jak oddają tego longa?
Jaro!
Ej, to podsadźcie się w takim razie.
Ubić coś musisz.
Niech sobie Saju piknie longa, a ty z Pago, Paszę się podsadźcie, dobra?
To?
Diabeł Paweł Pago?
Pago z Paszą się podsadźcie.
Jak ten... Oddają tego longa, to wykorzystujmy to.
Chcesz flesza?
Ja Jarka czy Jarek?
Tylko na spokojnie.
No to Pasza, podsadź Pago, please.
To rzuć broń. No co?
Zaraz se kupicie, zaraz, no.
<laughs> Fleszuję ci długą.
Ja nie wiem, ty.
Poszedł jeden.
Masz Jarka drugi.
Uważajcie na skrót
Idę się przejść, zaraz jestem.
I znowu mam longa, słuchajcie.
środka.
Znowu mam longa.
Trzeba dać smoka w pół, skoczyć do piachu i czekać na pik.
Ja dam ci, Pevor.
Ja bym poszedł na tą długą.
Czekaj, dam, mała.
Ma ktoś jeszcze smoka, czy nie? Izak masz smoka, nie?
Dałem flesza.
Poczekajcie chwilę.
Dwóch blisko jest. W besie i blisko długa.
Rozbijam to granatem Pevor i fleszuję zaraz na blisko tylko. Na blisko fleszuję.
On ładuje cały czas tym Negevem i w besie AWP chyba stoi.
Nie mam.
Fleszuję raz z górą.
Dawaj.
Nie no, goście z Negevami nas ciśnie. Tak na modach chyba będziemy grać.
Wysadził mnie.
Faceit, faceit.
Masz flesza jeszcze jakiegoś ktoś?
Nie mam nic, idę z tobą.
Super. 3 na 3.
Podejdź, Pago, kontakt.
Izak ma awka.
Pago, podejdź kontakt.
Już jestem.
Idź do długiej do nich.
Pago, podejdź na blisko, ci zaraz zasmokuję, sobie przyjdziesz na łoku, dobra?
Mhm. Dobra. Jest blisko.
Smokuję i sobie podejdź na łoku. Zaraz
Leci za kim pomóc.
O kurwa, kasztan, kasztan.
No biegnę.
Czekaj, mam dużego, drugiego mam, dorzucam go.
Mogę flashować do prawej. I flashuję do prawej.
Dawaj. B, wyszedł ze smoka, ty człowiek.
No przecież...
Jeszcze jeden może gdzieś być.
Scream może za BS-em.
Za BS-em.
No goście grają na Gewa i nas cisną, nie?
No tak, ale ja prosiłem, że zajmijmy długą, trzymamy na krótko i dajcie z tej AWP piknąć tą długą, no.
No.
Ale no dzisiaj jest chyba taki dzień, że nikt nikogo nie słucha i każdy ma wypierdolone.
Ale kto no nikogo nie słucha tam?
Nie.
Był call, że flash ma iść jakiś, że coś tam.
Wygrajmy te dwie ostatnie. Podchodzę z ścianą saju.
Mhm.
Spalę za BS zaraz.
Wiesz co, nie pal, przejdźmy na shifcie.
Leży BS.
Super.
Jest CT, ale ktoś biegnie, no
Przejdźmy na shifcie i tak.
Ja reload, ja reload.
to jak chcemy?
No już, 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 spokojnie.
Uważajcie z tego smoła, że nie wyszli zaraz.
CT. Flashował CT.
Leży.
Nice.
Gala.
Trzymam plecy long.
Smoka ktoś musi trzymać i ma.
Trzymam smoła long, no.
Jeden z CT flashował tamtemu, tak? Saju ma już długo złap.
Jest CT.
Nie widzę CT.
Podchodzę galę.
CT trzymam.
Galę mam.
Ja mam longa. Gitara Mati.
Odbiłem go czołą tego Polaka, wiesz?
Z długiej?
Gitara Mati.
Mhm, jeszcze jeden długa, jeszcze jeden. Dwóch jeszcze, dwóch jeszcze!
No to
Ja B wchodzę.
Wjechał, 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 double, plecy.
idźmy, mid to B, mid to B, mid to B, mid to B.
Ej! Gonią mnie, no pakę mam, kurwa.
Flashuję. Bum.
Ja sobie B zająłem.
Jeden spierdolił przed długą.
Ja nie miałem tego.
Jeden w długą w ogóle, czekaj, ja za nim idę. Idź na głośno, mid.
CT, CT1 już zabijam. Dwóch CT. Czy oni stoją?
Idę.
Dwóch leży.
Dobrze, Peworci.
Ale nie wiem, czy w respatero nie wszedł.
Legalą.
CT zeskoczył za WP.
A, dobra, ja go zabiję.
Wraca poda, wraca poda.
Ja biegnę na B.
Nie wraca do mnie, nie wraca. <laughs> Zobacz go.
Gale wcelowany jest.
Patrzy mi, wcelowany jest w mid.
Patrzę gale.
W mid jest wcelowany.
Gale patrzył, kurwa. Przecież no.
<laughs> Jarek.
Movement był dobry ogólnie, bo
Microphone muted. Microphone activated.
Movement dobry, movement dobry.
Jarek, chcesz pogadać? Czy nie
Jarek,
Może pauza?
gadamy?
jakiś był prom?
Czy nie gadamy?
Nie gadamy, nie gadamy, nie gadamy.
Nie gadamy,
Dobra, nie
Ja nie wiem,
dobra.
gadajmy.
ty. Ja pierdzielę.
Ile dałeś mu?
40 w dwóch? To jest niesamowite.
Chyba trzeba, Jarek, celownik cipkę ustawić.
Chyba tak, człowiek. Nic.
Pamiętajcie, Jarek był kiedyś MVP Majora, zgarnął Majora w Katowicach.
Nic nie idzie.
Należy mu się zawsze szacunek.
Nic nie idzie.
Tam za drugą i pikuję trup.
To samochód? Sprawdź.
Mhm.
Nie ma nic. Cofnijcie sobie.
Wracam do CT. To jest ABS Miero.
Trupa nie widać.
Nie słychać.
Graj z nimi pod tym B.
Długa leży. Dwóch jeszcze.
Paka.
Dwóch jeszcze, dwóch jeszcze.
O kurwa.
Ja jestem na B.
Tak, dobrze, ja idę na galę.
Nie mam gali.
Oni lecą. Flashuję.
Biało.
Jarkowi jeszcze przeszkadzają.
Flashuję jeszcze raz teraz.
Trzech, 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 trzech jest.
Boom. Na wasz kontakt pikuje.
Przebieg jeden.
Nie no, przebieg jeden był jeszcze wcelowany.
Ja od gali.
Coś kurwa tutaj. Serwer chyba jest pizdy.
No już jest na gali, chłop.
Panowie, co to jest za runda?
To nie jest celownik na pistoletówki.
Ej, ogólnie Izak przeszkodził Jarkowi z fragu, nie? Dałeś mu takiego flesza na papę. Bo on wybuchł przy aucie.
No ale ja chciałem, bo oni już byli blisko, chciałem ich flashować, żeby zahamować, no nie wiem.
Ale ten flash średni w ogóle, ma jakiś wysoko wybuch, ty.
Ja wiesz co rzucałem, no bo ja chciałem się ustawić, żeby ci pomóc, chciałem wejść na skrzynki, usłyszałem, że oni podbiegają blisko już, dlatego wiesz, musiałem spierdalać szybko i rzucałem go jakkolwiek.
No.
Dawajcie, zaryzykujmy sobie.
Pikujesz mi da?
Ta.
No on mnie trafia, co za kurwy.
Nie ma długiej.
Trup dwóch. Wychodzą B.
Live Mati?
Jeszcze. Pomóż!
Mam fleszyka na B, jak chce ktoś.
Smokuję.
Środka nie ma, środka nie ma.
Leży trup.
Mamy pakę. Sorry Mati, ja jestem
Scout
Zajebiście,
botem jestem.
biegający, scout biegający.
zajebiście.
Nie mogłem trafić, rzucam chujowego flasha, przepraszam Mati, moja wina, że zginąłeś.
Krzyczałem, pomóż. Widzę kurwa ten radar. <laughs> Mówię, co tam się dzieje?
No wiesz co, flasha rzuciłem za krótkiego, trochę się sam oślepiłem.
A ja musiałem przebić tego smoła w tym oknie. Dali smoka na Xa.
A nikt nie flashuje.
Daj smoka tam, wiesz?
Mhm.
Trup jeden. Ej, B, B, B!
Jezus Maria.
Nic nie widzę! Pomóż!
Jeden?
Dwóch.
Dwóch.
Fleszuję nad okno raz,
Auto i
Ja plecy idę sobie.
fleszuję nad okno dwa.
Auto jeden.
Mhm. Auto mogę zaraz go spalić.
Cały czas za kamieniem, cały czas.
A drugi?
Z paką, bez.
Ja plecy wychodzę już trup sobie.
box auto B.
Nie musisz...
Po głowie leży.
Bez.
Wyszedł z okna.
Okno.
No pomóż, pomóż!
Matko!
No.
Zabij go! Piotr! Dobrze.
No spokojnie, nie krzycz mi.
Nice, nice, nice.
No, ja nie krzyczę właśnie. Mati jak krzyczy to takim przesterem.
No.
No Mati to w ogóle.
Ja...
Rzucę.
Nie.
Oj, Mati.
Palak gala poszedł.
A mój ziom, ty.
Dobra.
No. Na gali dwóch było i dwóch w trupie.
Paweł, ja to podkrócę.
Idzie dolna.
Nie ma, nie widzę trupa, nie widzę trupa.
Leży mid jeden.
To
Jeden z
Podkracam trupa.
z trupa gość.
dolnej. I gala jest coś. Brawo. Przebiega gala.
Jest jaro.
Wracam do mida, wracam do mida.
Gala, fleszuję raz sobie.
Leży z CT.
Mid leży.
I gala przechodził już. Jest plant.
Kładzie, kładzie.
Co ty gadasz?
U, Jaro.
O, siadło.
O. Kukli.
Ukryj. Dobra. Poszedł.
Leci też na B, no.
B coś wygląda, że będzie.
Może być gala?
Jest z Negevem chłop.
Leży dwóch.
Fake jakiś, nie, Mati?
Fake fuj, no. Skracam.
Eko.
Wyszedł mi jeden.
Paka.
Nie pierdol. On na niebieską był. Albo za smokiem.
Chcesz flesza tam?
O, trzyma to, człowieku. Jest tam z diglą cały czas.
Jeden?
Masz dolną, nie?
Jeden.
Mam dolną, sprawdzam środek.
Siemamko, co tam słychać?
Co, bo gali nie ma, może...
Może być gola, może być, nie?
Sprawdź mi galę, diabeł.
Raczej nie.
Mi się wydaje, że dwóch.
Ja ich nie fleszuję nawet, Pago, nie zatrzymuję ich.
No.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Dwóch! To jest hit, fuj, nie?
Diabeł, diabeł.
Smoka dał.
Co oni robią? Wycofułem we dwójkę.
Ja zajmuję trupa już.
Uważaj sobie.
Tej demon.
No, ja z gali sobie pójdę. Ten top mi dwóch fleszuję raz. Bo nie, jeden na zielonych. Ech, jebać. O.
Paka.
Drugi też słyszałeś. Brawo. A wypadł.
Dobrze, Paweł, ratujesz, bo tu taki troll szedł już.
A wupa mi.
O, panowie.
No.
K, ciemnia.
Daję jeden flash i daję za plecy. Znowu ma
Możecie
Fleszuję raz.
nagiewa.
mieć galę, pamiętajcie.
Pomagam ci.
Mleko.
Mój.
Wyszedł jeden.
Mogę fleszować, chcecie?
Dwóch tam jest, dwóch tam jest, jeden leży.
Fleszuję do lewej, Pevor.
Nice. Nice.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ja pierdolę, co tu się dzieje.
Double, dwóch, double, dwóch.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Jeden wyszedł za niebieską i double drugi.
<laughs> Co to za walka jest przez smoki? Nie wiem. To Mateusz by się nadał.
Pójdźcie mi na rundę na długą.
<laughs> Teraz B wejdą, Mateusz, spokojnie.
Ta.
Ale tam nie ma skanowania, oni wchodzą.
No to smoka daj, skanuj. Nie ma długiej.
Masz galę, czy nie?
Mam, nic nie widać.
Trup jest.
Co gadasz?
Ja idę pod ten.
Egzek B, egzek B, jest B.
Pod B, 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 B.
Walcz, Mati!
Jeden za grubo, za boksem. Dwóch BS.
Mhm.
Dwóch BS. Patrzy trupa, patrzy trupa, patrzy trupa.
Mam flesza.
Dwóch na BS.
Ty wiedzą, o tobie wiedzą, o mnie nie wiedzą, więc ty pójdziesz pierwszy.
Fleszuję raz. Ta, idę się wyjebać. Jest default.
Auta nie widzę.
Bez.
BS, BS.
Bez, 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 podwójna, podwójna.
Mleko.
Biało.
10 ma za podwójną, 10.
O.
Brawo, Sajo.
AW z bramy, weźcie AWP z bramy.
Brawo ty. Ja wezmę, no. Brawo, Sajo, super.
Nie wyszli midem, słuchajcie. Uważajcie galę.
Już bez granatów.
Paliłem długo, nic się nie paliło. 30 sekund.
B coś tutaj. Flash B.
Macie Izak ma dwa flesze.
Flashuję do prawej.
Kurwa. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze jeden.
Przeszedł?
O kurwa.
Więcej?
Nie wiem, last.
Top mid.
Top mid jest, top mid.
Top mid, papi, pikuj gnoja. Na zielonych, na zielonych.
Blisko gala jest, przy
Gala.
Gala.
gali gdzieś.
Bomba na B jest.
Nice.
Nice. Flashuję za plecy, flash poszedł. Bum. Jeszcze raz flashuję.
Trzech, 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 trzech.
Nie musisz walczyć.
Sorry, przepraszam, Jaro.
O, człowiek. Ja pierdolę.
Flashuję, flashuję.
Czterech, czterech.
Ja pierdolę. Co ich ma?
Paweł, fleszku?
Nie, po co Mati, pomóż mi!
Top.
Dwóch na dwóch, dwa na dwa macie. Jeszcze.
Żaden szybko pomóż mu, no!
No przecież strzelam. Czemu nie krzyczysz, jak się strzelam? No kurwa, co pomóż? Przecież stoję celowany, co mam zrobić?
Dobra, nic się nie stało, panowie, jest git. Dobra. Może dać mi smoka i cofnąć.
Trup ze dwóch dolnym zeszło.
Mid może być szybki.
Gala Nate. Gala Nate i Palak na galę.
A wupa ma 0.
Idę do ciebie, Pevor. Pevor, podejdź do prawej sobie może. Chcesz i do prawej?
Ej, zamienisz się Saju? Bo mam 0.
Zasmokuję trupa.
No i do prawej sobie.
Saju, Saju, zamienisz się, mam.
Ja wcelowany.
Mida wyszli, dwóch, trzech mida wyszło.
O kurwa.
Pizdę mamy.
Patrz okno. Nie patrzę trupy, chuj z tym.
Patrz okno. Patrz okno, patrz okno.
Okno, okno, wchodzi okno.
Leży.
Mid leży jeden.
Jeszcze jeden brama.
Leży, leży.
Nice.
Trup trzymam już.
Last.
<laughs> Ale była pizda, Paweł. <laughs> Nie wiem, jak my to wygraliśmy.
No tu jest pierdol na B, Mati, kurwa, co ty ma?
B nie weszło chyba jeszcze. <laughs> Jak my to obroniliśmy?
No ja za nimi biegłem od gali, człowieku, na pełnej. A on jeszcze granaty dorzuca.
My w środku akcji z Sajem się zmieniamy bronią. A ja miałem 17 HP jeszcze.
Się bronią zabijaliście?
W trakcie akcji, no, ale kurwa, my tak dynamicznie to zrobiliśmy, że to jest chuj.
Tak. A oni B wjeżdżali już.
Naprawdę.
I Saju tym głosem, nie wiem, czy słyszałeś, jak Saju mówi, <laughs> mamy pizdę.
Las był na długiej.
Tak, w piździe jesteśmy.
<laughs> Mamy pizdę.
<laughs> No takie wroty podpaliłem po tym. Wylecę pomóc.
Ja mówię, chuj, mówię, chuj z trupem, Paweł, trzymam ci to okno.
Dobrze, ale dobrze, dobrze. Jadą.
Nie Już
Nic nie widzę, ja nie wiem, gdzie jestem. Wybieg,
Znowu B?
wjechali B.
wybieg, 10, dwóch, dwóch, gruba, gruba.
Uważaj, top i AWP była.
Już B, B.
O koło tu.
1-0.
I w BS-ie, kurwa.
Nie widzę.
Mamy granatów dużo.
Tak.
Od trupa niech jeden idzie.
Uważajcie tam na
Ja spalę pod okno zaraz.
Nie idźmy trupa w ogóle.
Ja spalę te... Ja samochód palę, patrz.
Auto jeden, auto, auto jest.
Jeden ma 0.
Leży pod oknem.
Smokuję trupę i spalę...
Ja.
Spalę auto.
Za podwójną. Za drugą w sensie, z tyłu.
Mam jednego flasha.
Ja mało dajmy mało.
Dawaj, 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 dawaj.
Flashuję do prawej.
No plato jest już, przeszedł.
Drugi, drugi.
Patrzę, plato leży.
BS, standard.
Gdzie?
Tam jesteś.
Panowie, gdzie ta twierdza jest?
Ja pierdolę.
Twierdza na B upadła po raz pierwszy w tym meczu, no niestety.
<laughs> Ale 104 dałem, powiedział, że wystarczy jednego zabić, a jeszcze dałem za 86 i 52 dwóm kolejnym.
W najgorszym momencie.
No ja skasztaniłem niestety, byłem za daleko i byłem spóźniony troszeczkę.
Dajmy w dwójkę długo. Ja dorzucę, nie.
Ja wchodzę sobie w smoka.
Trzymasz to, nie?
Ta.
Dorzucić ci tego smoka, czy nie?
Nie musisz. Nie ma długiej.
Dolny.
Weź idź na to.
Dałem smoka, cofam.
Xbox, Xbox.
No, trupy leży jeden.
No.
Dwóch Xbox.
Ja zebra stoję.
Podkracam, Saju. Podniósł, Saju.
Przed długo czysto jest.
Mhm.
Leży trup.
Brawo, Mateusz.
Gale wszedł.
Ja jestem top mid już.
Gale chyba wszedł Izak, jak się nie mylę, wiesz?
No nie widzę nic na tym.
Uważaj gale, Pewor.
Na nic nie widziałem.
Mogą być, ja schowany jestem na. Mogą wchodzić tą galę.
Wchodzi gala. Wchodzi gala. Dwóch, dwóch.
Palą BS mi.
Mogę flashować ci do prawej.
Ta, ja za BS-em.
Wchodzą.
To dawaj od razu za plecy.
Flashuję ci za plecy. Boom.
Należy jeszcze jeden. <clears throat>
No i BS.
Dwóch jest ten, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden gala.
3 na 1 macie.
Odpust.
Smokuję sobie to, nice.
Super, Paweł.
No, mówiłem, że zabawa.
Zagraj z nim na tej gali.
No idę właśnie.
Jeden Xbox nie.
Mid flash.
Proszę mi teraz.
Kręć bez Paweł, ja plan graję.
Wchodzi mi, uważaj. Afera będzie. Jeszcze jest.
Nice.
O, daję. Jeszcze jeden, wszedł, dwóch przeszło, dwóch, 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 dwóch.
Dwóch, 1 ma 0, 1 0, dwóch galów wchodzi.
Mhm.
1 ma 0.
Flashuję górą, Pevor.
Palili CT, ja mam jeszcze palaka w BS.
Wchodzą, wchodzą, nie walczę, cofam.
1 ma 10. 3 na 3.
Długa jeden. Kurwa, długa z AWP i dwóch BSA.
Jeden. A wyjeżdżaj tam od razu lepiej.
Ta, bo będą punkt daleko.
Leży 10.
Jest BS i długa AWP.
Ja od długiej lecę, Mati.
Ja pcham smoka. Jeszcze nie, jak będzie kład.
Ja chyba pakę zabiłem, wiesz?
Bez, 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 tak, wszedł bez.
Ja od długiej lecę.
A to wupa została na długiej.
Pal BS. Masz palaka, no.
Za besem.
Może być auto.
Leży auto.
Za BS-em uważaj, zebrę uważaj, zebrę uważaj.
I za BS-em.
To jest za besem, no.
Pikuj, Paweł.
Ty się ruszasz się, czy nie?
Podchodzi. Pikuj, pikuj, nice.
No, dobra, dobra, dobra.
Sterowany był, ale myślałem, że ty...
Git, git, git. Nie, nie, no on mnie wiedział i jak ja bym zginął, to miałby 1
Saju nie chciał zginąć właśnie.
Mhm.
na 1, nie?
Microphone muted. Microphone activated.
No dobrze, dobrze.
O.
Kurwa, dobra.
Ja już idę do ciebie.
No to może być faktycznie.
Też długa dwa razy.
Czysto, czy...
Super. Przejmę.
Ja cofam stąd, idę też.
Ja się wyrzuciłem, zasmokowałem.
Mhm. Gala jesteś, Pevor?
Leci coś na B.
Gala, no.
No jest smoke.
Czysto czy co?
Na bramę. Execute na B poleciał, ale...
<laughs> Wychodzą chyba.
Mleko.
Nie.
Nie weszli, nie.
Co, ale robią coś.
Nie weszli.
Flashują, bejtują.
Nie, bejtują tutaj, nie weszli.
Tak.
Ja jestem gala, czysto jest.
Saju przesiał.
Mogli midem mogli wyjść.
Mogli.
Mogli midem, mógł ktoś wyjść midem na kontakt, wiesz. Na timing.
Patrzę dolny. Teraz na bramę.
Długa flash. Długa dwóch wyszło.
Tak.
Ja flashuję sobie mida i sprawdzam.
Trzech.
Tak, ja idę z tobą, rotujmy stąd, zaryzykujmy do A.
Leży.
Trzech długa, jeszcze dwóch.
Po głowie jeden. <clears throat> Dwóch jeszcze było, albo trzech.
Co robią?
Nie wiem.
Mogą wychodzić, ej.
Jeden jest po głowie.
Mogę flashować długo.
Ja fleszuję ich dwa razy fleszuję.
Mhm.
Chodzą chyba, wiesz?
No jaką mam?
Trzech, dwóch jeszcze.
Tak.
1-0 ma.
Bez sensu. Tak.
To ten 0.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, pikuję.
Wal go!
Dobrze.
Oj.
Ale Paweł, ten granacik to dobry dałeś, powiem ci.
Ko, rzuć bramę.
Mhm.
Ja na gali jestem.
Wracam.
Trup B, B, B.
B.
O kurwa.
Dobra, ej.
Super diabeł.
Fleszuję, diabeł, za ciebie.
Nie no.
O Jezu.
Kurde.
Zajebiście.
Twierdza, panowie, twierdza.
Gdzie jest?
Auto.
Do prawej już przeszedł. Do prawej już przeszedł.
Nice.
Przeszedł?
Twierdza.
Przeszedł do prawej, ale wrócił teraz do mnie.
Bartosz mówi, jak jednego zabijesz, to będzie dobrze, ale jak jeszcze więcej ubijesz, to
A jak czterech?
No nie, no zobacz, Mati, jak ty tam królujesz na ten B.
zajebiście.
Tam flashować mi.
Byli.
Dawaj.
Zaraz,
Flashuję. Zgasili się, uwaga, bum. Na gali.
Wypalam tą galę deep.
Dopal, dopal. Ja wskakuję se.
A długa coś było, czy nie, Jaro?
Palił się, palił się, palił się.
A, zajęli na smoka i po fleszu.
Ja z flashem stoję, Pevor.
Dawaj.
Leci.
Flashuję mida ci Saju.
Gala leży.
Flashuję ci mida.
Gala leży.
Poszło.
Dobrze, Pevor,
Bum.
Zajebista flesza.
ty wariacie.
Za flashem, ty!
Mid, mid.
Leży.
Dałem jedynkę jeszcze.
Ja idę do Pevora już.
Do B, wracaj do B, wracaj do B, Saju. Imo.
Do B?
Ja zajmuję już.
Smokowali galę.
Do B, do B, do B, do B.
Mid, mid, mid.
Mid, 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 mid. Dawaj go! Dobrze.
Kurwa. Zabiłeś mnie.
Gala ostatni, czyli o smoka.
Jarek.
Może flash?
Nie ma, na razie dostaję na pysk flesze.
On może być w trupie już generalnie, w timingu, czy nie?
Nie. Patrzyliśmy galę z Jarkiem.
A, okej.
On chowa KD player, człowieku.
Chowa. Chowa na następny mecz.
Taki Tomek.
I co?
Na Ohio. Broi ty.
A, widzisz, no jednak.
Mówiłem, może się znajdzie. Przeszedł trupa, dał radę.
On długo przeszedł.
Długo, bo no też mi wydaje, że wrócił na
A, długo.
Ile ty sobie potrzebujesz czasu?
długo i skrócił.
Długo, długo.